Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zajmiemy się modyfikacją noża firmy Mora Classic dwa. Najpierw potniemy sobie papier ścierny na mniejsze kawałki. Do zdzierania użyję papieru dwieście czterdzieści i dwieście dwadzieścia. Teraz bardzo ważna rzecz. Zabezpieczę ostrze i ten element przed przypadkowym otarciem, zeszlifowaniem. Użyję do tego taśmy malarskiej. Ok, nóż zamontowany, nie rusza się. Przystępujemy do szlifowania. Z racji tego, że papier o gradacji dwieście dwadzieścia szybko się zapycha, wziąłem jeszcze sto dwadzieścia i sto pięćdziesiąt. Zacznę od sto dwadzieścia, zobaczę, co się będzie działo. Ta farba jest dość grubo położona i bardzo zapycha papier.
Wyszedł dość ciekawy kolor, a użyłem koloru tek. Teraz czekamy dwie godziny i będzie druga warstwa. Mam nadzieję, że widać kolor. Jestem bardzo zadowolony z niego. Teraz pójdzie druga warstwa i będziemy czekać do jutra, aż wyschnie wszystko. Druga warstwa położona. Teraz dwanaście godzin będzie schnąć i zobaczymy jutro rano efekt końcowy.